Papież Franciszek, czym Cię ujął?
Papież Franciszek ujął mnie tak naprawdę dwoma rzeczami. Pierwszą jest jego ogromna otwartość tak naprawdę na każdego człowieka, dosłownie na każdego, z każdego środowiska, każdego wyznania. Uczę się tego od niego, takiej miłości, takiego szacunku, tej równości, z którą on traktuje drugiego człowieka. I to jest taka jedna rzecz, którą bardzo mnie ujmuje. I drugą też jest jego odwaga. Teraz właśnie niedawno pojechał do Iraku, do kraju, w którym papież nigdy jeszcze tak naprawdę nie zawitał z różnych przyczyn. Bardzo mnie to ujęło, że odwiedził tamtych ludzi pomimo wszelkich niebezpieczeństw, które na niego czyhały, i dał właśnie tym ludziom nadzieję i pokazał, że to nie jest dla niego ważne, że po prostu chciał być z tymi osobami. Chciał im pokazać swoją obecność i swoje wsparcie.
Uważam, że papież Franciszek jest bardzo sympatyczną osobą. Na pewno z chęcią bym z nim porozmawiał o wierze.
Myślę, że najbardziej ujął mnie tym dążeniem do jedności w Kościele. Nawet mówi o tym encyklika jego Fratelli Tutti, czyli wszyscy bracia, takie braterstwo. Myślę, że to jest właśnie czas na to. Myślę, że to jest czas dla Kościoła, aby przyjąć wszystkich ludzi. Myślę, że to jest czas dla Kościoła, aby pokazać im tą miłość, okazać im tą miłość i to miłosierdzie, które ma Pan Bóg dla wszystkich. Też bardzo motywuje mnie i inspiruje do tego, aby poruszać wszelkie tematy, aby nie unikać rozmowy z drugim człowiekiem, aby dawać świadectwo naszym życiem i nie unikać tematów, które są dla nas czasem wrażliwe, czasem są tematem tabu, ale to jest czas, kiedy Kościół powinien rozmawiać, kiedy Kościół powinien mówić, Kościół jako ja.
Ujął mnie swoim głosem, swoim takim przyjaznym, lekkim, łagodnym głosem. Wzbudza takie poczucie bezpieczeństwa, tego, że mu zależy na mnie i że jest taki przyjacielski i naprawdę ukazuje to oblicze dobrego ojca.
Czym papież? No, papież Franciszek generalnie jest taką bardzo wyjątkową postacią. Mam wrażenie, że idealnie pasuje do naszych czasów. Najbardziej mnie chyba ujął tym, że wychodzi do ludzi, żeby spotkać się w sumie z ich rzeczywistością, jakby w jakich warunkach żyją, jakie mają problemy i jakby jego wypowiedzi są odpowiedzią na to, co ludzie przeżywają tak naprawdę. Jest taki bardzo, można powiedzieć, współczesny, Po prostu pasuje. <laughs>
Czym mnie ujął papież Franciszek? Chyba tym, że jest taką skromną osobą i że ma bardzo takie ludzkie podejście do wszystkiego.